Cześć, z tej strony TypowyGraczPo30, a oto kolejny, a w zasadzie ostatni odcinek z cyklu Przypomnijmy sobie o Medal of Honor Spearhead. No nic, zacznijmy po prostu. Okej, w poprzednim odcinku pod koniec jego wsiedliśmy właśnie do tego czołgu, jest to T34-85, słuchajcie, no jak w mordę strzelił, widać to po dłuższej lufie, aniżeli jego poprzednik T34-76. No tak, słuchajcie, musiałem to zrobić, ponieważ pamiętam, że można było, a może nie akurat tą, ale większość tutaj ścian podczas tej misji można rozwalić. Oczywiście są to oskryptowane miejsca, które możemy rozwalić. Ale słuchajcie, dziwna jest ta mechanika tego Digitariewa na wieżyczce, bo to najpierw trzeba obrócić wieżyczką, przełączając się na lufę, a później dopiero możemy namierzać to przez właśnie cele przez karabin maszynowy. No cóż, tutaj nam pociski nie przejdą przez te tekstury. Sami zresztą widzicie, on w kosmos je wysyła. Więc po prostu pożegnajmy dziada. No dobra, niektórzy z przeciwników mają oczywiście pancer czeki, więc przez to mogą nas tutaj... Przez to trzeba po prostu też eliminować piechotę, bo nigdy nie wiadomo, który z nich ma. No i beczki. Beczki, takie żyćko dla nas, dla naszego czołgu, można powiedzieć. Oczywiście jest to absolutnie nierealistyczne. No ale komu to przeszkadza? Słuchajcie, jest 2002 rok, koniec 2002 roku. W zasadzie gwiazdka przyszła, a wy sobie siedzicie, gracie, odpalacie Medal of Honor Spearhead i raczycie się tą grą. Ja sobie przejadę, słuchajcie, tędy. No, na szczęście te oba pociski pofrunęły w zupełnie innym kierunku. Oczywiście ta trajektoria tutaj samolotów, tudzież pocisków jest <laughs> naprawdę, no, jak patrząc już na dzisiejsze realia, jest naprawdę komiczna. Natomiast kiedyś jak najbardziej to nie sprawiało, nie stanowiło żadnego problemu. Absolutnie. Dlatego uwielbiam wracać do starych gier, ponieważ tam się po prostu gra. Niczym się nie przejmuję, że to jest coś źle zrobione, że to jest nierealistyczne, że coś tam, bo tu krzywa grafika, a mi to nie chodzi w 4K. Ja mam to dosłownie, słuchajcie, w nosie, ponieważ to nie chodzi absolutnie o to. Najważniejszy jest fun z tego, co robimy.
No i zobaczcie, takie zniszczenie czołgu to dla mnie to jest mega satysfakcjonujące. O rany, zobaczcie, tutaj gagatki siedzą. No tak, <laughs> słuchajcie. <laughs> No to wam przed chwilą powiedziałem o tym. Natomiast musicie absolutnie wybaczyć. Ja wiem, że dzisiaj młodsi widzowie mogą na to patrzeć i mówić tylko i wyłącznie, co to za shit. No ale w 2002 roku tak właśnie nie było. A to dlatego, słuchajcie, młodsi widzowie, że jeżeli mnie słuchacie oczywiście do tego momentu, w tamtym czasie myśmy nie wiedzieli nawet, co to jest Call of Duty, więc <laughs> to jest najśmieszniejsze. O rany, tekstura mi nie pozwoliła. Oczywiście, żeby taki pancer nas tutaj skrzywdził, to słuchajcie, on by musiał tutaj w nas strzelać chyba przez tydzień. Ale pięknie, słuchajcie, podoba mi się jeszcze w ten budyneczek. No, tego już nie dało rady rozwalić. Słuchajcie, nie będę tak jeździł tutaj i masakrował tego Berlina. No dobra, jeszcze jeden. <laughs> No ale ten mi się nie podoba. Już mi się podoba. Nie wiem, czy tutaj przypadkiem nam jakiś czołg nie wyjedzie, ale słuchajcie, wezmę sobie te beczułki. No nie, nic w naszą stronę tutaj nie jedzie, więc my sobie przejedźmy przez to gruzowisko. A, widzicie? Z tyłu podjechał. Ale to chyba samolot, słuchajcie, go tutaj rozwalił. Kurczę, nie trafiłem, ale przy okazji tutaj jeszcze jednego gagatka sobie ściągniemy.
No i te kolumny, słuchajcie, je można rozwalić. Jedna i druga. Szkoda, że ten budynek oczywiście nie sypie się w momencie, kiedy te wszystkie trzy kolumny przestają istnieć. No ale cóż. O rany. Kolejny czołg nam wyjeżdża. I to jest tygrys, słuchajcie. No taki trochę, słuchajcie, niegramotny, ale nieważne. Podjedźmy sobie po te beczki, ponieważ przed nami jeszcze parę starć na pewno. O, chociażby teraz. Nie wiem, co to. Skąd te pociski tutaj lecą, no ale gdzieś tutaj są niemieszki poukrywane i po prostu do nas tutaj walą cały czas. To chyba ten nawet. No podjedź. Dobrze. Chociaż uważam, że jeśli chodzi o takie FPS-y, no to model strzelania z czołgu chyba, ale to chyba, słuchajcie, był ciekawszy jednak w pierwszym Call of Duty, kiedy przekraczaliśmy Odrę. No ale może mi się tylko tak wydawać. Naprawdę ciekawie stworzona jest ta mapa. Rzeczywiście może oddawać taki klimat jak na 2002 rok zniszczonego, dużego zniszczonego miasta. Myślę, że swego rodzaju małą rewolucją był właśnie ten dodatek Spearhead, bo to jest cały ten mokry, niespełniony sen twórców, jeśli chodzi o pierwszego medala, jeśli chodzi o Allied Assault. Wszystko jest jak dla mnie tutaj w nim zawarte i gdyby właśnie w ten sposób może i wyglądał pierwszy Allied Assault, to te dodatki do niego byłyby zupełnie inne.
Sergeant Barnes, do you read me? This is Captain Monroe. If you're reading me, we need you to destroy the far bridge.
Repeat, destroy the far bridge. There's a Panzer division trying to flank our position, and the only way we can hold them back is to drop that span into the river. Out.
Okej, musimy most zniszczyć, to jest ten chyba wyższy. O rany. Dobra, jednego jeszcze mniej. I to jest tamten most. Słuchajcie, strzelmy. Poszło. No i dobra, przekraczamy rzekę i co, to już jest koniec tej misji? Musimy podjechać tam do tych swoich radzieckich przyjaciół. Słuchajcie. Oczywiście scenariusz jest tutaj absolutnie wymyślony i <laughs> no jak nijak ma się z prawdą historyczną, no ale...
Sergeant Barnes, listen up. Those tanks are sitting ducks from the air, but you must engage the enemy and hold that line until our bombers reach your position. ETA is 2 minutes. Give them hell, son. Out.
Okej, mamy jednak kontratak czołgów. Słuchajcie, nie wiadomo skąd tyle czołgów w okupowanym Berlinie, no ale naprawdę <laughs> to jest tylko i wyłącznie growa fikcja. Dobra, jeden z naszych tutaj poległ. Kurczę, te pociski, słuchajcie, mogłyby się szybciej by przeładowywać. Ale widzicie, ten zepchnął wrak, który stał przed nim. Ten tak samo. No kurczę, co jest? Ej, ej, bez jaj, słuchajcie, kurczę. Dobra, no chyba mi się żyćko skończyło po prostu w czołgu.
Dobra, na szczęście za daleko nas nie wyrzuciło. I kolejny raz, w kolejnym odcinku, słuchajcie, muszę gdzieś powtarzać save'a. To jest właśnie Medal of Honor Spearhead. Przez jednych lubiany, przez innych znienawidzony. Właśnie za takie bezsensowne akcje, gdzie kompletnie, ale to kompletnie tracimy swoje żyćko bez możliwości jego podleczenia, regeneracji i tak dalej, i tak dalej.
Sergeant Barnes, listen up. Those tanks are sitting ducks from the air. But you must engage the enemy and hold that line until our bombers reach your position. ETA is 2 minutes. Give them hell, son. Out.
Okej, 2 minuty musimy, słuchajcie, wytrzymać. Dzięki temu przylecą nasze samoloty i powinny się tutaj uporać z przeciwnikiem. Oczywiście rzeka, jaka przepływa przez Berlin, to jest Szprewa. Nie wiem, czy pamiętacie Call of Duty World at War i oczywiście, o pięknie, i oblężenie Berlina. To wyglądało wtedy świetnie, fantastycznie. To jest chyba jedyna gra, w której naprawdę to oddaje ten mroczny, w zasadzie apokaliptyczny klimat oblężonego, po prostu zdziesiątkowanego miasta. Kurczę, żeby nas tutaj po prostu oni nie rozwalili do końca. Tutaj tego oczywiście nie ma, no ale słuchajcie, no World at War, Call of Duty, a Medal of Honor, no to słuchajcie, to jest jakaś bagatela, 6 lat różnicy. 6? 6, słuchajcie, 6 lat. Jaka różnica w grafice, jaka różnica po prostu w samym odbiorze gry. No ale to jest zupełnie inny czas. No dobra, tutaj naszych ziomeczków już nie ma. Nie wiem, czy to cokolwiek da. Oczywiście ustawienie się do przeciwnika przodem, bo to jest, słuchajcie, no Medal of Honor Spearhead, a nie World of Tanks, więc o żadnym kątowaniu raczej tutaj mowy absolutnie nie ma. No ale co, to wszyscy? Wszystkie czołgi? Okej, leci samolot. Okej, na tą część oczywiście oni się już nie dostaną.
CP's anxiously waiting for those Documents. Get back here ASAP. Godspeed, Sergeant. Over and out.
No i kochani, słuchajcie, to już jest koniec. Koniec Medal of Honor Spearhead, dodatku oficjalnego do Medal of Honor Allied Assault. To już jest historia. Dla mnie to była sama przyjemność po tylu latach wrócić do tej gry. Mam nadzieję, że dla was także. Słuchajcie, niedługo Medal of Honor Breakthrough, sam już się nie mogę doczekać. No i cóż, niedługo też kolejny odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!
The fall of Berlin was a bloody nightmare of house-to-house combat. The Soviet losses were staggering. But from the moment Red soldiers raised their flag over the Reichstag, the Allies had sealed Germany's fate. The long war for Europe was over. Adolf Hitler, who had promised 1,000 years of pain, lay dead in his bunker. Soon they'll draft and sign the usual treaties, award their medals and campaign ribbons, build their memorials. But mourning the countless dead, that won't end in our lifetime. And to the generations to follow, I offer the hope and prayer that somehow we find our way to a lasting peace. Sergeant Jack Barnes, May 1945.